No, myślę, że na więcej cię stać. Pokaż coś dobrego.
B M X-y, rolki, deski i hulajnogi. W tych czterech kategoriach rywalizowali młodzi zawodnicy, którzy przybyli do Brzozowa na pierwszą ekstremalną imprezę w skateparku. To wydarzenie mogło się odbyć dzięki zaangażowaniu młodych sportowców z grupy trzy sześć przy współpracy brzozowskiego Mosiru i burmistrza Brzozowa, Józefa Rzepki, który objął imprezę honorowym patronatem. O idei i celu turnieju opowiedział jego organizator.
Dzisiejsza impreza ma na celu popularyzację sportów ekstremalnych w Brzozowie. Są to takie pierwsze zawody, które, y, oficjalne zawody, które właśnie odbywane są na naszym skateparku. Y, zawody będą organizowane w czterech konkurencjach. Będzie to rolki, hulajnoga, y, deskorolka i B M X. Y, nagrody zostały ufundowane w każdej z tych kategorii. My sami na własną rękę szukaliśmy sponsorów oraz pan burmistrz, y, przyczynił się do tego, y, celu właśnie, y, i ufundował nam nagrody. Y, Chcielibyśmy też mu bardzo podziękować za to, że w swoim mieście mamy w końcu taki obiekt, a w tym momencie możemy właśnie zrobić taką imprezę, o której każdy marzył, o której, y, naprawdę myślę, że będzie każdy zadowolony.
W zawodach wzięli udział zawodnicy z całego Podkarpacia i nie tylko. Przybyli między innymi z Leska, Krosna, Sanoka, Rzeszowa, ale także z Krakowa i Lwowa. Łącznie w zawodach wzięło udział ponad czterdziestu uczestników.
Ja Władysław przyjechał z, z Ukrainy, z Lwowa na zachody do Brzozowa. E, tu jestem pierwszy raz. E, kontest jest bardzo dobry.
Przyszłam tutaj pojeździć i zobaczyć, jak starsi w tym biorą udział. I jeżdżę od czerwca.
E, Ja jeżdżę chyba od tych wakacji w sumie i też w sumie przyszłam e, poglądać, jak inni jeżdżą.
Turniej w skateparku wzbudził zainteresowanie lokalnej społeczności, która podziwiała poczynania młodych zawodników.
Znasz Kubana? Dobry człowiek. Pytasz, jak przed koncertem mam talizmany na szczęście. Nie z Reebokami na pięcie, choć zawitamy w tym mieście.
Na przyjezdnych nasz skatepark zrobił ogromne wrażenie. Bardzo dobrze ocenili profesjonalną organizację zawodów i ich przebieg. Na zwycięzców czekały nagrody, nie zabrakło też kiełbasy z grilla. W kategorii rolki pierwsze miejsce zajął Damian Graczek, w kategorii hulajnoga na podium stanął Michał Szalachta. Na B M X-ie pierwsze miejsce wyjeździł Sebastian Dąbrowski, na desce jedynką był Krzysiek Żytka. Jak zapowiadają organizatorzy, była to pierwsza tego typu impreza zorganizowana w Brzozowie, ale z pewnością nie ostatnia. Zatem czekamy na kolejne.
Ugh, yeah, I know why you rappers hate me, cause I can.
Do what you can't do on a daily. Some say I'm crazy. Fuck you and your baby. I take the bitch that you fell in love with and make her pay me. Nigga, don't tempt me, cause you'll make me choke. Hang, kill the rock star and bring out the pimp me. I'm bipolar. Fuck with niggas that buy cola. Spy on you, then put a homicide on you. <laughs> You know what I'm talking about, son? Bad temper, kill niggas without guns on my Jeffrey Dahmer shit. Turn your brains to an omelet. Turn your heart to a lasagna dish. And if we gotta use guns, we won't be proud of it. But we working with the heat they looking for Osama with. Yeah, the thirty-eight neck llama length. Even at my shows, I told the eagle like Donovan. And I fuck with them killers with no common sense. I push the button on you niggas like Obama, bitch.